Co to było? Niech mi ktoś powie! Co to było? Halo? Halo? Beczki, co to było? Powiedzcie mi. O Jezus! Co? Nie lubię was. Mnie atakujecie. Halo? Halo, to ja. Przyniosłem pizzę. Halo? Halo? Proszę, nie jedzcie mnie. Halo! O, świnki. Cześć, świnka. Jak się masz? Co masz taki? Co to jest? To twoja nóżka czy inny członek? Dzięki. O, worek z kasą. Wolę zamknąć drzwi. Dobra, mogę je. Halo, może mi... Ech, nie mogę tego wyciągnąć! Aaaa! Nienawidzę cię, ręko! Ale ja ci chciałem tylko przywitać się! Nie moja wina, że jestem oderwany od tułowia. Patrz, mam taką ładną, muskularną dłoń. Popatrz, patrz na mą dłoń. Sio. Co to było? Co to było? Proszę, nie jeść mnie. Nie jedz mnie. Nie jedz mnie, proszę. O Boże, to tu idzie! To tu idzie! Nie, nie, proszę, nie jedz mnie! Nie widać mnie, nie widać mnie, nie widać mnie, nie widać mnie, nie widać mnie! Widać mnie! Widać mnie! Aaaa! Sio, proszę, nie, zostaw mnie, zostaw mnie!
Where'd you fucking go?
O nie! Jeszcze te głupie dźwięki!
I'm going to rape you!
Oh my god, I don't like you!
You are a fucking piece of
Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, co nie?
fuck you!
Odejdź!
Don't fucking run away from me!
O! No mnie goni!
I'm going to rape you!
Zostaw mnie! Nie chcę cię widzieć! Szybko klucz! Spokojnie. Otwórz te, czemu to nie chcą mnie zatworzyć te zasrane drzwi? O Boże! Sio!
Cii. Cii, spokojnie. Uciekł. Głupie. Niechcąco wgrałem paczkę dźwięków i one, jak widzicie, mówią, że ten osobnik płci nijakiej chce mnie zgwałcić. Halo? Głupi jesteś, nie ostrzegłeś mnie. Ale nie marnuj oliwy. Halo? Nienawidzę was. Boże! Wezmę piłę, będę się bronił. Nie rób hałasu, głupia piło! Halo? Halo? O, cześć! Jak się masz? Jestem starym krzesłem. Prawie widziałem, jak on się gonił, ale udawałem, że jestem tylko krzesłem. A tak naprawdę jestem krzesłem. Przepraszam. Troszkę... Ja nie mogę po prostu. Te gadanie, jednak gadanie w amnezji z rzeczami stało się kultowe. A, nie chcę. Otwórz mi, otwórz mi, chodź tu, chodź tu. Jak cię mam otworzyć kluczem? A, łom. Ha, ha, ha. A i nawet nic na mnie nie wyskoczyła. Dobra. Jest nieźle. Dobra. Spoko. Teraz trzeba łomu użyć. I drzwi otwarte. Nie lubię takich korytarzy. Halo? Halo? Halo, pomóż mi! Zostałem przygnieciony przez kamienie. Aż ryj to. Nie, czekaj. No, nie mogę tych kamieni podnieść. Bym się bronił. Aaaa! Głupia czaszka! Nienawidzę cię! Tak strasznie! Naprawdę cię nienawidzę. Co? Nawet cię nie mogę otworzyć. Przynajmniej tu nie... O fuck. Halo? Aaaa! Głupi, głupi wiżelec! Masz głupie no... krocze. Nienawidzę cię.
O, cześć świnko. Jak się masz, świnko? Wisisz sobie na haczku. Też lubię sobie czasem podyndać. Mąż! Jednak jestem twoim przyjacielem i dałem ci oliwę. Nie ma za co, i tak cię nie lubię. Wy wszyscy jesteście w zmowie. Aaaa! Gubi! Ale no cześć. Pamiętasz mnie? To ja. Znowu cię chciałem przestraszyć. Nie bój się mnie, jestem ładny, patrz. Patrz na moją buzię, patrz, patrz. Nienawidzę cię! Znowu będziesz lądował w miejscu, w którym cię powinieneś być. Chodź tu, chodź tu, chodź tu! Nie bój się, to twoje przeznaczenie. Czemu jesteś taki duży? To cię schowam do szafy. Nienawidzę! No i co? I cieszysz się teraz, jesteś w szafie. O nie, ja się go boję! Proszę, wypuść mnie! On chce mnie zgwałcić, ja jestem tylko świnką! Wiszącą, a nie, świnko! Jesteś zmuszona poświęcić ciebie. Krzesiwko. Krzesiwko. Dobra, nic tu nie ma. Halo, może coś otworzy, nie? No i co się gapisz? Co się gapisz? Co tak wisisz? Kto ci pozwolił? Co ja właściwie wziąłem? Klucz. No i co? Teraz ci nie do śmiechu, ja mam klucz, co? Chodź, będziesz moim zakładnikiem. Zobaczymy, kto się będzie bał teraz. No, głupie drzwi. No co ty robisz z tymi drzwiami? O, tak powoli otworzę. No, masz szczęście, że jesteś za gruby. Halo? Halo? O! Nie, oliwa mi się skończyła. O. Dobra, ale ja się z wami żegnam do następnych odcinków. Więc see ya!